Nie będę mówił długo, ale jeżeli dzisiaj byśmy stracili punkty po takiej grze na tym boisku, to myślę, że nie byłoby to sprawiedliwe. Mieliśmy dużo sytuacji, ale te sytuacje taką miałem myśl w drugiej połowie, żeby nam się coś tu nie zemściło. No i niestety rzut karny i robi się nerwowo, ale jestem zadowolony z postawy mojego zespołu i dzisiaj najważniejsze, żebyśmy dobrze przygotowali się do meczu z Górnikiem i nie popadali w jakiś hura optymizm, tylko dalej wykonywali swoją pracę rzetelnie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania do trenera? Bardzo proszę.
Filip Podolski, Śląsk. Panie trenerze, zmiana Zielińskiego spowodowana żółtą kartką i zagrożeniem tym, że znowu możemy kończyć mecz w dziesiątkę?
Tak. Powiem krótko, tak. Bardzo dobrze pan to odczytał. Wytrzymaliśmy do przerwy, bo nie chodzi o to, żeby zdejmować piłkarza szybciej, ale już ta zmiana była przygotowana w 30 minucie.
Bardzo proszę, jeszcze było pytanie od Michała Treli.
To samo, więc.
Czy jakieś inne pytania? Inne pomysły?
Jakub Bielsk, Katowicki Sport. Panie trenerze, przed meczem z Podbeskidziem powiedział pan, że nie pozwoli pan, żeby było w szatni spokojnie, że cały czas drużyna ma grać na takiej przysłowiowej spinie. Po dzisiejszym meczu coś się zmienia?
Nie, u mnie się nie zmienia. Proszę mi wierzyć, nawet jeżeli będzie to ostatni mecz i daj Boże, będziemy już mieli pewne utrzymanie w pewnym momencie, to będziemy chcieli grać dobry futbol i w tą stronę zmierzamy.